Cześć wszystkim! Zobaczcie, jak zresetować hasło logowania na komputerze Mac. Co zrobić, jeśli zapomniałyście hasła lub po prostu chcecie je zmienić. Jeśli chcecie odzyskać usunięte dane, wyświetlić lub przywrócić wyczyszczoną historię przeglądarki internetowej, Hetman Software pomoże Wam w tym. Kliknijcie na link z opisu, pobierzcie i zainstalujcie potrzebny program bezpłatnie, uruchomcie analizę dysku. Programy te wyświetlają dane dostępne do odzyskiwania i można je przeglądać oraz zwracać. Na naszym kanale i na naszym blogu znajdziecie rozwiązanie każdego problemu, począwszy od instalacji systemu, jego konfiguracji i korekty pojawiających się problemów i błędów, a skończywszy na optymizacji urządzeń mobilnych. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na Wasze pytania w komentarzach do klipów lub artykułów. Chyba każdy użytkownik miał kiedyś problem z zalogowaniem się. Po włączeniu komputera Mac nie może uzyskać dostępu do swoich plików, ponieważ hasło logowania zostało utracone lub zapomniane. W takich przypadkach firma Apple udostępnia wiele różnych sposobów resetowania hasła i ponownego logowania się do systemu Mac OS. W dalszej części filmu przyjrzymy się kilku opcjom resetowania hasła logowania i uzyskiwania dostępu do plików na komputerze Mac. Pierwszym sposobem uzyskiwania dostępu do komputera jest użycie Apple ID. Jeśli podłączyłyście swoje urządzenie ze swoim Apple ID, będziecie mogły zalogować się przy jego użyciu. Aby zalogować się przy użyciu swojego Apple ID, na ekranie logowania wprowadźcie kilka razy hasło. Ta metoda będzie dostępna, jeśli w ustawieniach włączona jest opcja resetowania hasła przy użyciu Apple ID. Jeżeli ta opcja jest wyłączona, reset hasła nie będzie możliwy. Wprowadzamy więc kilka razy błędne hasło, aż na ekranie pojawi się komunikat, że hasło można zresetować za pomocą Apple ID. Kliknijcie przycisk resetowania, następnie wprowadźcie swój Apple ID i hasło, a następnie resetuj hasło. W rezultacie zobaczycie powiadomienie o tym, co jeśli hasło dla tego konta zostanie utworzone, nowy pęd kluczy do przechowywania haseł użytkowników. W rezultacie utracicie wszystkie zapisane hasła przechowywane w starym łączu. Aby potwierdzić, naciśnijcie OK. Po ponownym uruchomieniu komputera Mac na ekranie zostanie wyświetlone okno Asystent odzyskiwania i resetuj hasło. Wprowadźcie ponownie nowe hasło, aby je zweryfikować. Jeśli potrzebujecie podpowiedzi, kontynuuj. Jeśli często zapominacie hasło, zaleca się wpisanie tutaj podpowiedzi, zobaczycie je przy następnym logowaniu i będziecie mogły zapamiętać swoje hasło. W końcu zobaczycie powiadomienie, że wasze konto użytkownika zostało zresetowane i możecie zalogować się przy użyciu nowego hasła. Aby kontynuować, kliknijcie przycisk Uruchom ponownie.
Po pobraniu zobaczycie okno logowania, w którym możecie wpisać nowe hasło i dostać się do systemu. W takim przypadku wszystkie dane i ustawienia systemowe zostaną zapisane. Jeśli wcześniej skonfigurowałyście podpowiedź do hasła, możecie spróbować odzyskać hasło, korzystając z podpowiedzi. W tym celu na ekranie logowania kliknijcie ikonę pytania. W rezultacie zobaczycie, że możecie go zresetować za pomocą swojego Apple ID, a poniżej znajdziecie podpowiedź, która pomoże Wam zapamiętać zapomniane hasło. Jeśli podpowiedź nie pomogła Wam odzyskać hasła i zresetowanie przy użyciu Apple ID również nie zadziałało lub ta funkcja jest wyłączona w ustawieniach Waszego konta, spróbujcie zrobić to w trybie odzyskiwania. Najpierw musicie uruchomić komputer Mac w trybie odzyskiwania. Aby to zrobić, uruchomcie go ponownie i przytrzymajcie klawisze Command plus R, aż na ekranie pojawi się logo Apple. Po załadowaniu trybu odzyskiwania przejdźcie do menu Narzędzie, Terminał. W oknie terminału wprowadźcie polecenie i naciśnijcie Enter. Jeśli macie wiele kont, wybierzcie tutaj Zapomniałam wszystkich haseł. Jeśli znacie hasło do drugiego konta z uprawnieniami administratora, możecie za jego pomocą zresetować hasło. Można to zrobić z menu odzyskiwania lub poprzez ustawienia systemowe. Nieco później pokażę Wam, jak go zresetować za pomocą ustawień systemowych. Teraz podobnie jak po poprzedniej opcji, wprowadźcie nowe hasło, następnie powtórzcie wpis jeszcze raz w celu sprawdzenia i poniżej wpiszcie dalej. Tak więc resetowanie hasła zostało zakończone, konto użytkownika zostało zresetowane, następnie kliknijcie Wyjdź do narzędzi odzyskiwania. Następnie zamknijcie okno terminała i uruchomcie ponownie system. Dzięki temu będziecie mogły zalogować się przy użyciu nowego hasła, dane systemowe i ustawienia pozostały niezmienione. Jeśli na komputerze Mac skonfigurowano wiele kont administratora, możecie zresetować zapomniane hasło, korzystając z drugiego konta. W takim przypadku musicie znać hasło do tego konta i musi ono mieć uprawnienia administratora, w przeciwnym razie reset nie będzie możliwy. Zalogujcie się na inne konto administratora, otwórzcie ustawienia systemowe, użytkownicy i grupy. Tutaj kliknijcie przycisk z literą I, następnie użytkownika, które hasło chcecie zresetować, a tutaj kliknijcie Resetuj. Wprowadźcie hasło administratora, aby zezwolić na akcję Usuń ochronę. Następnie wprowadźcie nowe hasło, potwierdzanie i podpowiedźcie, a następnie zresetuj hasło.
OK. Będziecie wtedy mogli zalogować się na zablokowane konto przy użyciu nowego hasła. Następna metoda odblokowania komputera Mac przy użyciu File Vault. File Vault to wbudowana funkcja szyfrowania dysku, która chroni dane poprzez szyfrowanie całego dysku. Jeśli ta funkcja jest aktywna i zapomniałyście hasła, możecie je zresetować za pomocą klucza odzyskiwania. Przed użyciem tej metody upewnijcie się, że macie klucz odzyskiwania. To jest kod otrzymany po aktywacji File Vault. Uruchomcie komputer Mac w trybie odzyskiwania, naciskając Command plus R podczas uruchomienia, aż pojawi się logo Apple. Po uruchomieniu komputera Mac na ekranie pojawi się okno asystenta odzyskiwania. Kliknijcie tutaj Zapomniałem wszystkich haseł. Następnie wprowadźcie klucz odzyskiwania, aby odblokować dysk i kliknijcie dalej. W wyszukującym oknie wybierzcie Resetuj hasło, wybierzcie użytkownika, dla którego hasło zostało zresetowane. Dalej. Wprowadźcie ponownie nowe hasło w celu weryfikacji, a następnie wprowadźcie podpowiedź dalej. Po udanym resecie pojawi się komunikat, że uwierzytelnienie powiodło się. Przejdźcie do trybu odzyskiwania i uruchomcie ponownie komputer Mac. Teraz będziecie mogli zalogować się przy użyciu nowego hasła. Wszystkie pliki i ustawienia systemowe pozostały niezmienione jak poprzednio. Jeśli pilnie potrzebujecie dostępu do plików na zablokowanym komputerze Mac, możecie to zrobić w trybie dysku docelowego. Tryb dysku docelowego nie pomoże Wam odzyskać hasła, ale pomoże w przesyłaniu danych między dwoma komputerami Mac. Połączcie oba komputery Mac za pomocą kabla USB i Thunderbird. Uruchomcie ponownie lub łączcie zablokowanego Maca, przytrzymając klawisz T. W rezultacie zablokowany Mac przełączy się w tryb dysku docelowego. Na drugim Macu znajdźcie dysk zewnętrzny z plikami, które znajdują się na zablokowanym komputerze. W ten sposób możecie przenieść pliki na służbowy komputer Mac, a później zmienić hasło na zablokowanym komputerze. Ważny punkt. Target Disk może nie działać, jeśli włączona jest opcja File Vault i hasło oprogramowania sprzętowego. Teraz znacie kilka sposobów resetowania hasła logowania do komputera Mac. Niezależnie od tego, czy wasze hasło zostało utracone, czy po prostu chcecie je zmienić dla zwiększenia bezpieczeństwa, przedstawione metody pomogą rozwiązać ten problem. I to wszystko. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Zostawcie swoje komentarze pod filmem. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie. Cześć!